Dzisiaj muzyczny dzień, muzyczny piątek. Ze mną na kanapie Marek Napiórkowski. Dzisiaj w podwójnej roli. Najpierw pytający, teraz pytany. Dzień dobry, Marku.
Dzień dobry.
I porozmawiamy o Twojej nowej płycie String Theory, która jest projektem wyjątkowym, bo zaprosiłeś do współpracy wyjątkowych gości.
To prawda. Przede wszystkim współtworzy ze mną płytę Orkiestra AUKSO, a dokładnie Orkiestra Kameralna Miasta Tychy AUKSO, tak się nazywa ten wspaniały zespół, pod batutą Marka Mosia, fenomenalnego dyrygenta. I moje trio, które przy tym projekcie tworzą Michał Bryndal na perkusji grający i Max Mucha na kontrabasie.
Mhm. Dlaczego Orkiestra Smyczkowa? Dlaczego akurat tak tym razem?
No właśnie, to jest... Tak się złożyło, że troszeczkę życie napisało ten scenariusz za mnie. 2 lata temu, chwilę przed pandemią, dostałem propozycję, by napisać utwór na gitarę improwizującą i orkiestrę smyczkową. Pomyślałem, że sama gitara to może mało, więc doprosiłem jeszcze, znaczy pomyślałem od razu o kontrabasie i perkusji. I to było zamówienie na festiwal, który się nazywa Auxodron, organizowany w siedzibie właśnie orkiestry. Festiwal od lat się odbywa i cechuje się tym, że poza tym, że oni grają oczywiście muzykę klasyczną podczas tego festiwalu, to realizują takie programy, które łączą światy muzyczne. I w tym roku, w którym ja byłem poproszony o to, także Marcin Wasilewski i Adam Pierończyk napisali takie utwory. No i przed samą pandemią dostałem tę propozycję, co mnie niejako uratowało, bo świat się zamknął, a ja zostałem z pustą kartką, którą zacząłem zapisywać powoli. Ten utwór powstał, a jest jeszcze jeden bohater ważny tych nagrań, to jest Nikola Kołodziejczyk, człowiek, który zorkiestrował tę muzykę. Ja ją napisałem, a on jakby pomógł mi w ubraniu to w te orkiestrowe kolory. No i utwór został wykonany w listopadzie 2 lata temu podczas festiwalu w wersji online, ale miałem poczucie, że to jest coś wartościowego i ważnego w moim muzycznym życiu, więc pomyślałem, że chciałbym to zarejestrować. Doszło do nagrania w zeszłym roku i w tym mamy płytę, która tak właśnie się prezentuje. Okładkę do tej płyty zrobił Andrzej Pągowski i już jest osiągalna w sklepach.
A mówimy o utworze Zazie, tak?
Nie, nie, utwór, mówię o utworze jakby o całości, bo na płycie jest 7 utworów, natomiast w zamyśle pierwotnym Jakby nazwałem to suitą siedmioczęściową, no bo takie było zamówienie troszeczkę.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Ale jak popatrzyłem na to, to to jest 7 osobnych utworów, ale jakby napisanych na ten sam temat.
Mhm.
Że jest o tym, no jest pewna charakterystyczna jakaś myśl tutaj, która się przewija, natomiast nie jest to zrobione wedle takiego wzoru klasycznego, na przykład jak się pisze koncert, to wtedy tematy wracają w poszczególnych częściach. Tutaj tego nie ma, wszystkie są osobne, ale mówiąc abstrakcyjnie o tym samym.
Mhm. Mhm. A ile trwały prace nad...
Napisaniem?
Mhm.
Ja już nie pamiętam dokładnie, ale kilka miesięcy to było duże wyzwanie dla mnie, bo nigdy czegoś takiego nie robiłem. I prawdę mówiąc, chętnie łapię się takich projektów, które jakoś każą mi wyjść z tej strefy komfortu i coś zrobić nowego. Poza tym dla wielu muzyków, dla mnie także, nagranie z orkiestrą zawsze jest czymś szczególnym. Na co dzień gramy w mniejszych znacznie składach, więc ta możliwość otworzyła mi nowe pole, żeby napisać coś, co będzie no, inne, kolorowe i co jest bardzo ważne, od początku myślałem o tym, żeby tę orkiestrę zaangażować do tego projektu nie w takim klasycznym koncepcie, w którym, no krótko mówiąc, najłatwiej byłoby nagrać płytę z balladami, że ja gram pięknie kwile na tej gitarze, a oni grają długie nuty i jest piękna barwa. Ja pomyślałem od razu, że oni będą bardzo aktywnym uczestnikiem tych zdarzeń, że będą jakby czwartym rozbudowanym bardzo wyrazowo członkiem tego zespołu. Czyli orkiestra gra dużo, często gęsto i po prostu jest jakby częścią no, taką bardzo istotną tego nagrania.
Mhm. Czyli są bardziej partnerami niż gośćmi.
A, to absolutnie tak, tak. Są partnerami. Zresztą to się wiąże też z tym, jaka ta orkiestra jest. To jest orkiestra zbudowana na pasji, im się chce, nam się ogólnie chce, tak to powiedzmy. Ludzie, z którymi ja pracuję, chcą coś zagrać do fajnego, zawsze walczymy o to, żeby to, co robimy, było jak najbardziej wartościowe. I ta orkiestra ma podobnie, oni nie przyszli do pracy czytając te nuty, tylko oni od razu weszli w ten świat. To, że są bardzo profesjonalni, to jedno, ale dwa, że mają ten rodzaj właśnie takiego muzycznego no, oddania sprawie. Zawdzięczają to temu, że mają to w sobie oczywiście wszyscy muzycy, ale też postaci Marka Mosia, czyli człowieka, który tę orkiestrę założył. Marek Moś to wybitny skrzypek, który w pewnym momencie swojej kariery zdecydował, że będzie się zajmował dyrygenturą i powołał do życia tę orkiestrę. I to wszystko działa w taki bardzo fajny sposób.
Mhm. A powiedz mi tak od kuchni, jak nagrywa się taką płytę z orkiestrą smyczkową?
No właśnie. Technicznie, znaczy najpierw się pisze te wszystkie nutki, a potem Doszło do koncertu, tak jak mówię. Nagranie zostało zrobione w Warszawie w dwóch połączonych studiach S4 i S2 na Woronicza. W jednym studiu, takim, w którym S4 ono się nazywa, w którym zazwyczaj nagrywam swoje płyty, jest perkusista, jest kontrabasista i ja. Jesteśmy w różnych pomieszczeniach. Mamy takie, my się widzimy, bo tam są szybki, ale też mamy telewizory, w których widzimy orkiestrę, która cała jest umieszczona w innym studio S2, które nawet ma lepsze brzmienie do tego typu zadań. No i teraz najciekawsze, taką płytę nagrywa się na tak zwaną setkę, czyli gramy wszyscy razem. Płytę realizował Leszek Kamiński, utytułowany niezliczoną ilością Fryderyków, realizator wspaniały. Więc my przygotowaliśmy to nagranie dzień przed, w takim sensie, że już były postawione te mikrofony dla orkiestry, my mieliśmy zrobione brzmienie już, mieliśmy komfort grania w trio. No i tutaj realia są takie, przyjechała orkiestra z autokarem i w 7 godzin nagraliśmy całą płytę, grając po prostu na setkę, czyli razem. Graliśmy po 2-3 razy każdy utwór. Jako że to są świetni muzycy, to dało się to zrealizować, więc nie robiliśmy jak Pink Floydzi, że 2 lata nagrywaliśmy najpierw bas, a potem kolejne partie, tylko wszystko naraz się działo.
7 godzin.
7 godzin.
No, brzmi nieźle.
Ale pracy było przed bardzo dużo.
<laughs> Bardzo dużo.
To się, no jakby w takim sensie, że mieliśmy to szczęście, że zagraliśmy wcześniej z nimi ten koncert, który był poprzedzony też jedną albo dwoma próbami. To też jest bardzo takie profesjonalne działanie. Przed nagraniem, już nie pamiętam, chyba też pojechaliśmy na jedną próbę jeszcze do nich. No i potem już w studio graliśmy.
Mhm. No dobrze, to może posłuchamy teraz, co wyszło z tego 7-godzinnego grania.
<laughs> To będzie jeden utwór.
I tak, zaprezentujemy teraz jeden utwór z najnowszej płyty Marka.
No i wysłuchaliśmy utworu Zazie z płyty String Theory. Czy mógłbyś o nim troszkę więcej opowiedzieć, zdradzić, jak to się wszystko odbywało?
No to jest ciekawe, bo to był pierwszy utwór, który powstał. I tak jak zaczyna się takim riffem, to były pierwsze dźwięki, które powstały na płytę String Theory, bo to jest taki intuicyjny proces. No nie wiadomo, gdzie cię to zaprowadzi. Powstaje taka jedna fraza i się na tym nabudowuje cała, cała dalsza część. Zazie, ten tytuł jest dosyć śmieszny, bo String Theory, wiadomo, fizyka teoretyczna, coś o tym nie musimy rozmawiać. Chociaż mogę wyjaśnić, dlaczego te struny.
No bardzo chętnie.
String Theory, no przede wszystkim skojarzenie śmieszne językowe, bo orkiestra AUKSO używa strun do swojej pracy, ja też, kontrabasista ma struny i w werblu perkusyjnym też są struny, więc to było pierwsze skojarzenie. A drugie dotyczyło troszkę tej tajemnicy, która, bo to nie jest wyraz jakiejś mojej wielkiej fascynacji fizyką czy matematyką teoretyczną, natomiast ta teoria strun mówi o tym, że wszystko wibruje, że najmniejsze cząstki, jakie można wyodrębnić w ogóle materii, to są struny, które są mniejsze niż kwarki. Takie malutkie struny, które pozostają w ciągłym ruchu. Zatem nie ma nic stałego. To wszystko jest ruch, to wszystko jest wibracja. No to inspiruje. Można by jeszcze dłużej o tym, ale niekoniecznie musimy chyba. Zazie natomiast tytuł jest wzięty z książki takiego francuskiego autora. Tutaj wymówię moim francuskim na pewno świetnie. Raymond Queneau chyba się mówi. Jest taka książeczka nieduża, ale strasznie śmieszna, Zazie w metrze, o takiej małej dziewczynce i jej przygodach. I ten utwór tak mi się bardzo skojarzył, bo jest jakiś taki rytmiczny i no, ciężko o muzyce zresztą opowiadać, ale od tego się zaczęło i powstały kolejne.
A literatura Cię inspiruje?
Absolutnie tak.
Mhm.
Absolutnie tak. Teraz mam mało czasu strasznie na czytanie, ale bywało, że czytałem, właściwie całe życie czytam, jak byłem mały, to czytałem bez przerwy i tak dalej, więc jakby to jest ważny element mojego życia.
Nie masz teraz czasu na czytanie.
Aha.
To rozumiem, że rok był intensywny.
Bardzo, faktycznie.
I co się działo? Oprócz płyty oczywiście.
No tak. Znaczy ja robię szereg różnych rzeczy, jakby pandemia odpuściła, więc trochę ruszył ten świat. Właściwie pod koniec roku on się bardzo rozkręcił i teraz mam bardzo, bardzo dużo różnych inspirujących działań. Głównie za sobą, jeszcze przede mną parę rzeczy, ale teraz miałem bardzo intensywnie. Grałem różne projekty. Udało mi się zagrać muzykę z płyty String Theory w tym roku.
3 razy już, w Tychach właśnie, w Teatrze Starym w Lublinie, w mojej rodzinnej Jeleniej Górze, gdzie 2 tygodnie temu bodaj zagraliśmy po raz kolejny tę muzykę. Brałem udział w wielu różnych projektach, bo ja realizuję, nagrałem wiele płyt swoich, więc wiele z tych projektów jest ciągle żywych. Więc grałem projekty z moją ostatnią jazzową płytą Hipokamp, znaczy koncerty, grałem z Arturem Lesickim muzykę z płyty Celuloid. A jeszcze może powiem przy okazji, że w styczniu będziemy mieli trasę z innym projektem, też z Arturem Lesickim, przy użyciu gitar akustycznych. Będziemy grali polskie melodie ludowe, kolendy podczas takiej sześciokoncertowej trasy, którą można będzie odnaleźć już chyba od jutra na mojej stronie, na tych wszystkich moich stronach, w portalach społecznościowych i internetowych. Więc to było, ale z takim bardzo ważnym elementem tego mojego zeszłego roku, poza oczywiście płytą String Theory, było inne nagranie, które było dla mnie takie dziewicze zupełnie i trudne, i znaczy wymagające. Mianowicie po raz pierwszy napisałem do filmu fabularnego muzykę. Film się nazywa Babies, jest to film w reżyserii Andrzeja Saramonowicza i to też ukazało się na płycie. Można tego sobie posłuchać w internecie, w różnych tych właśnie streamingowych portalach. No i była to przygoda, czyli jakby wyszły dwie płyty w tym roku moje, ale praca nad filmem była bardzo wymagająca, bo to jest coś zupełnie innego i teraz wiem, jak trudno jest zrobić film. Jestem zdania, że zrobienie filmu, że film jest jakby najbardziej taką multidyscyplinarną dziedziną, bo no można by powiedzieć może opera, tak, tylko że w operze opera jest wystawiana na deskach teatru, a tutaj jeszcze jest montaż, operator. Ilość rzeczy, które składają się na artystyczne powodzenie tego projektu jest tak ogromna, że cieszę się, że mogłem w tym uczestniczyć. No ale muzyka też jest szalenie ważnym elementem. Okazuje się, a mam to jakby z doświadczenia, znam film bez muzyki, znaczy widziałem go wiele razy i potem jak dokładaliśmy tę muzykę, to dzięki muzyce sceny nabierają kontekstów, tak różnych nieprawdopodobnie. Pamiętam, jest taka scena w tym filmie, gdzie do głównego bohatera granego przez Grześka Małeckiego i do Żmudy Trzebiatowskiej Przychodzi taka seksowna opiekunka, studentka i chce zamieszkać z nimi, co nie do końca podoba się jej, <laughs> a on patrzy, wgapia się w nią i do tego jest taka frywolna muzyka napisana, piosenkowa, trochę jak z francuskiego albo włoskiego pornola, taka stylizowana. No i to tam wyszło fajnie do tej sceny. I pamiętam, że za pięć dwunasta, przed samą ostateczną kolaudacją już tej muzyki, siedziałem z Andrzejem Saramonowiczem i jedna ze scen, w której córka głównych bohaterów opowiada, że posiadanie nowego dziecka jest zaciągnięciem długu, który ona będzie spłacać i katastrofa klimatyczna i tak dalej. I taki właściwie groźna taka dosyć scena. I tam była stosowna muzyka, która podnosiła tę grozę. I Andrzej mówi, a może byśmy tę seksowną opiekunkę tutaj wrzucili? W ostatniej chwili. Wrzuciliśmy to i to było tak bardzo, ten fragment muzyczny, tak bardzo to odmieniło losy odbioru tej sceny. I to jest tak, właściwie ten przykład mówi o tym, jak bardzo muzyka wpływa na emocje. Że właściwie muzyka filmowa polega na tym, że ma wywoływać emocje. Nie ma wprost komentować, oni płaczą, to ja z nimi płaczę. To nie jest reguła, ale ma ogromne znaczenie. I też było fajne to, i to jest na tej płycie, która się nazywa po prostu soundtrack z filmu Babies. Tam jest też, tam się mogłem spotkać bezkarnie z różnymi gatunkami muzycznymi, bo tam są przeróżne, potrzebne były do scen. Tam jest utwór, nie wiem, jakiś taki bluesowy, jest disco, jest techno, jest reggae, są ballady, jest orkiestra też smyczkowa. No ciekawa praca. Także wyszły dwie płyty w październiku Babies, w listopadzie String Theory.
To ile tych płyt już masz na swoim koncie?
No, nie mogę się pomylić o jedną. Chyba 12 swoich autorskich, takich stricte, chociaż brałem udział w wielu projektach, w których byłem koliderem, ale tych nie zaliczam. Czy robiłem wiele płyt też jako jakby współproducent i tak dalej. Ale taki, gdzie jest Marek Napiórkowski, jak W napisane na pierwszej stronie, to 12.
No i z tych 12 twoich autorskich płyt masz jakąś, do której masz największy sentyment?
No właśnie ciekawe to jest to, że nie. Oczywiście bardzo lubię, to jest ostatnią. To jest zawsze coś ważnego, bo to jest nowe. Lubię ostatnią, lubię Hipokamp przedostatnią, ale dlatego te dwie może bym troszeczkę wyróżnił, dlatego że one, bo to tak nigdy nie wiemy, to jakby ta twórczość to jest działanie intuicyjne.
Nie wiem, czy tak będzie, ale mam takie poczucie, że one ukonkretniają tę moją muzyczną wizję, że one są być może jakimś nowym otwarciem, może właśnie w tę stronę będzie dalej szła moja muzyka, zobaczymy, ale dlatego nie mam ulubionej płyty jednej, bo ja je wszystkie lubię. A lubię je z jednego powodu, dlatego że każdą robiłem jakby na 100%. I nagrana w 2005 roku płyta NAP, no teoretycznie minęło tyle lat, co się nie rozwinął pan artysta. Pewnie się rozwinął, ale ja wiem, że tamta płyta jest zapisem tego, kim byłem w tamtym czasie, a zrobiłem ją na 100% i to słyszę. Nie, właściwie nie mam się do czego doczepić. Być może lepiej gram na gitarze teraz po tych latach i tak dalej, może lepiej komponuję, nie wiem. Ale jakby przez to mam sentyment do tego, kim byłem wtedy. Bo znam takich artystów, którzy nie cierpią swoich płyt już po roku na przykład, albo po 3 miesiącach, że wszystko by zmienili. Nie. Dlatego może, że robię kolejne.
Dobrze, to w takim razie powiedz nam jeszcze na koniec, skoro robisz kolejne, to rozumiem, że 13 jest w planach.
<laughs> Właśnie, no to przeraża mnie ten numerek. Tutaj nie wiem, nie ma właśnie, to jest ciekawe, że oczywiście zakładam, że coś zrobię, ale przez ten film, przez to String Theory jestem pierwszy raz w takiej sytuacji, że nie mam żadnego nowego pomysłu i daję sobie czas, żeby on spłynął tak, to się samo dzieje troszeczkę. Także czekam na wenę.
Dobrze, to w takim razie czekaj na wenę i my będziemy czekać na Twoje następne projekty. A na ten moment zapraszamy do wysłuchania płyty String Theory, najnowszej, 12. autorskiej płyty Marka Napiórkowskiego. Marku, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.